Witajcie, kochani. Hasztanek rośnie na niekwestionowanego króla TikToka. Wczoraj <clears throat> informował nas, że alkohol jest dla mocnych umysłów, dla słabych siadłe mleko. Moja riposta była cięta, więc dziś Hasztanek kontratakuje i udowadnia, że alkoholikiem jesteś na własne życzenie. Otóż, no proste, alkoholikiem się nie rodzisz, stajesz się z nim z własnego wyboru. Nie podają tobie wódki po urodzeniu, tylko mleko. No. I gdybym miał myśleć w ten sposób, to nigdy nie pozwoliłbym moim dzieciom zagrać w planszówkę Chińczyka, bo mogą zostać hazardzistami nałogowymi. Myślę, że chyba bym dzieciom nie dawał jedzenia, bo mogłyby zostać kompulsywnymi żarłokami. Myślę, że nie pozwoliłbym synkowi interesować się dziewczynkami, kiedy już dorastał jako chłopiec, bo przecież mógłby zostać seksoholikiem, nie? I tak jest ze wszystkim. Alkohol jest przecież dla ludzi, stworzony przez ludzi, dla ludzi. A pozwolę sobie nawet przytoczyć cudowne rozmnożenie wina na weselu w Kanie Galilejskiej przez samego Jezusa. To przecież jest proste, nie? Alkohol jest dla ludzi, tylko że tak jak wszystko, w umiarkowany sposób. W nadmiarze wszystko jest szkodliwe. I dlaczego ktoś zostaje hazardzistą nałogowym? No nie dlatego, że kiedyś zagrał w Chińczyka albo w Monopoly w domu, nie? A dlaczego ja zostałem alkoholikiem? No pewnie nie dlatego, że na swojej osiemnastce tam wypiłem no, pierwsze tam dwa drinki w moim życiu, nie? Dlaczego ludzie stają się żarłokami? No na pewno nie dlatego, że jedzą. Po prostu jest to wszystko powiązane z emocjami, których, które to u, niek- u większości są poprawne, a u mniejszości, tak jak u mnie, są zaburzone w jakiś sposób. No weźmy komedie romantyczne, gdzie jakaś zraniona kobieta, odrzucona przez kochanka, płacze, tak, i pięciolitrowe wiadro lodów zażera lodzikami, nie? Słodkimi słodkościami, nie? Zabija swoje żale.
Różnie reagujemy. My, ludzie, którzy uzależniamy się od wszystkiego, reagujemy w zupełnie różne sposoby na różne e, sytuacje życiowe i to jest chorobowe, nie? Moi znajomi przestali pić, a mnie to wciągało, ponieważ ja nie radziłem sobie z emocjami, nie radziłem sobie sam ze sobą i alkohol był lekarstwem, był rozwiązaniem na moje problemy. I na miłość Boga, hasztanek, nie bądź świętszy od Matki Teresy z Kalkuty, ani od samego papieża, bo przecież myślę, że sam kiedyś też wypiłeś gdzieś lampkę szampana, czy wzniosłeś jakiś toast, czy, czy przydarzyło się z kolegami kiedyś przy ognisku gdzieś tam wypić jakieś wino, czy coś tak dalej. No tak jak wszyscy ludzie, tylko że oni wszyscy się nie, nie uzależnili, a ja się uzależniłem. No właśnie. I to jest chorobowe, tylko podkreślę jasno, szybciutko i jasno i konkretnie chcę powiedzieć, że sam początek, sama ta uzależnienie wstępne, to kiedy stało się to dla mnie niepohamowanym łaknieniem picia, kiedy sobie już z tym przez... nie mogłem poradzić, do tego momentu jest to niezawinione. Ale później, że nie chciałem sobie z tym poradzić, że nie chciałem korzystać z, z terapeuty, że nie chciałem pójść do A A i trwałem w swoim nałogu, kurczowo się go trzymałem, to już był mój wybór. Każdy z alkoholików, każdy z nałogowców uzależnionych od różnych rzeczy i substancji i zachowań może się leczyć, ma ogromny wpływ na przebieg choroby i na zdrowienie, a nieczynienie kroków ku zdrowieniu jest zwykłą zatwardziałością w swoim nałogu i szczerą chęcią trwania w nim i nierezygnowania z tego. Wszystkiego dobrego, hasztanek, jesteś wielki. Bardzo czekam na Twoje następne komentarze. Wszystkich Was pozdrawiam. Dobrej nocy z Panem Bogiem. Trzymajcie się. Pa.